Witajcie, dzisiaj oprowadzę Was po Chicken Creek, czyli evencie Dzika Wielkanoc 2014. Najpierw musimy udać się do Karkahan. Pierwszy jest Bob Butcher. U niego wymienia się losy. Beton Kenro. U niego kupujemy itemy ze złote jajka, które można zdobyć z questów, herosów i różnych takich podobnych. Tego Billy Crush kupujemy losy. Wyglądają one tak. Wyzwanie zajączka bardzo przydatne. Lecz Billy Crush jeszcze teleportuje nas do całego eventu, czyli Chicken Creek. Najpierw idziemy do Dr. Chicken House, żeby zobaczyć, jakie sprzedaje miksy. Są one bardzo dobre, gdyż leczą bardzo dużo punktów życia. I są, nie powiem, że nie, ale tanie. Lucky Duck jest następnym. Sprzedają bronie, zbrojenie, w sensie, że hełmy i zbroje. Bronie są dla wszystkich. Atak jest dodatkowy, atak jest od zimna. Sprzedają broń na poziomy i hełmy, zbroje na poziomy 40, 70, 95, 120, 140, 175, 200 i 240. Idziemy dalej. Brian McOwen. Sprzedaje on itemki za SL, a mianowicie przytulanka, przytulanka, talizman przyspiesza wracanie do siebie o 95%. Błogo, a także twojego przyjaciela.
Czyli tak zwaną maskotkę. Teraz idziemy tu. Pan Gibbs. Sprzedaje on maskotka, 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 maskotka. Torba mieści 25 przedmiotów, tylko klucze. Maskotka, maskotka. Potek, pełne leczenie, 330 punktów życia, 30k punktów życia. Błogo, nawet dobre jak za te pieniądze, plus ostrogi, które teleportują gracza do Chicken Creek. To na tyle. Myślę, że pomogłem. Na razie.